Dobra, <clears throat> a więc siema, ja jestem Michoto, a dzisiaj mam dla was darmowy baner na YouTube'a i pokażę wam w tym filmie, jak go obrobić, żeby wyglądał mniej więcej, albo może inaczej, najpierw wam pokażę w ogóle, jak on wygląda. To jest ten baner. I tu macie na środku swój tekst i pokażę wam w tym filmie, jak, y, co zrobić, żeby po prostu był tu wasz nick. I tak, w, w pierwszej linijce opisu albo w którejś tam macie link do pobrania tego i jak to pobierzecie, to ma, pobierzecie, to macie taki plik. Żeby go otworzyć, oczywiście potrzebuje win, potrzebujecie WinRara. E, do niego może też dam link, nie wiem. I macie tutaj to, taki folder, a w nim macie takie dwa pliki. E, możecie sobie zrzucić to w sumie na pulpit. Ok. E, I tak. Jeden plik to jest to, co wam pokazałem, ten banner, a drugi plik to jest jakby plik w Photoshopie, czy coś takiego. <clears throat> No potrzebujecie ogólnie Photoshopa, żeby to zmienić. Bez tego to raczej sobie nie poradzicie. I tak, odpalamy ten plik, uruchamia nam się po Photoshop. Dobra, jak już jesteśmy w Photoshopie, czekajmy sobie chwilę, aż się załaduje wszystko. O, macie tu cały ten plik, jakby możecie sobie wszystko tutaj zmienić, na przykład, o, na przykład, nie wiem, wyłączyć sobie to albo to, cokolwiek. I tu macie plik jakby, znaczy warstwę tekstową. Klikacie sobie tutaj na tę literkę T, dwa razy lewym przyciskiem myszy i sobie możecie wpisać tutaj co chcecie. Możecie wpisać sobie swój nick, na przykład ja mam Michoto, o, i nie wiem, jakiś cokolwiek możecie sobie wpisać. I potem e, jak to zapiszecie, klikacie kontrol T i możecie sobie to dopasować, zwiększyć, cokolwiek z tym chcecie zrobić. Możecie sobie jakoś tu ustawić po środku, żeby było mniej więcej, bo nie wiem, może ktoś ma większy nick na przykład i będzie po prostu niesymetrycznie, to możecie tak zrobić i, i będzie. No, jak już to zrobimy, e, eksportujemy sobie to po prostu szybko. Tak. Nie, co ja zrobiłem? Może źle to zapisałem. Dobra, nieważne, e, eksportujecie to i wtedy bierzecie sobie to, ten plik, co był tu, tylko ja go e, źle naz- nazwałem, czy coś. E, I robimy tak. Wchodzimy jeszcze raz w Photoshopa, otwieramy sobie ten plik, znaczy to zdjęcie, klikamy kopiuj, potem kontrol V w Photoshopie, albo nie, inaczej, plik, otwórz e, i otwieramy sobie ten pliczek.
O, żeby nam się w nowym tym otworzył oknie. I wtedy, kiedy to wyeksportowaliśmy, to jeszcze raz otwórz, otwieramy to, co wyeksportowaliśmy. Czyli to. Bierzemy to, przyciągamy tu i upuszczamy tu na środku. Wtedy dopasowujemy sobie to jakby na środek, żeby nam pasowało. Jak widzicie, to się automatycznie dopasowuje. O, i teraz jest. I, i gotowe. Tyle. Teraz sobie to po prostu eksportujecie i macie gotowe. Oczywiście tych napisów u góry Made by Michoto nie będzie widać na YouTube, jak to wstawicie, żeby nie było. Jakby ktoś się zastanawiał. I, i tyle. I robimy eksportuj. Pyk. Zapisujemy to. I o, i mamy nasz gotowy baner. Wstawiamy to na YouTube'a i to wszystko. Dobra, a więc to byłoby na tyle. Jak się wam spodobało, albo chcecie może więcej takich darmowych banerów na YouTube, czy coś innego, na przykład jakiś awatar czy coś, to dajcie znać w komentarzach. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji e, i do zobaczenia do następnych filmów i cześć.